Żeby ściągać inwestycje do Chrzanowa, ściągać inwestorów, nowe miejsca pracy, potrzebujemy nie tylko dobrej lokalizacji i infrastruktury, ale także profesjonalnego, kompetentnego urzędu, takiego partnera dla biznesu po tej stronie. Chcąc cały czas podnosić kompetencje naszych pracowników, pracowników Urzędu Miejskiego, szkolimy się non-stop. We współpracy z Krakowskim Parkiem Technologicznym zakończyliśmy taki dwuletni projekt właśnie podnoszenia kompetencji pracowników i tych standardów obsługi inwestora w naszym urzędzie. Otrzymaliśmy certyfikat kolejny rok z rzędu Gminy Przyjaznej Inwestorom, a także zdobyliśmy w takim konkursie dla tych gmin małopolskich drugie miejsce i otrzymaliśmy piętnaście tysięcy złotych na promocję gospodarczą naszej gminy, co fajnie się układa, no bo właśnie jesteśmy na etapie rozpoczynania komercjalizacji Chrzanowskiej Strefy Inwestycyjnej. Bardzo się cieszę, że o tym się mówi, nie tylko tutaj lokalnie, ale przede wszystkim na szczeblu regionu, ale także kraju, bo nasz grunt, pierwszy grunt przygotowany w strefie dotarł do ścisłego finału konkursu Grunt na Medal, czyli jest jedną z najbardziej atrakcyjnych nieruchomości inwestycyjnych w całej Polsce. To cieszy i potwierdza, że to, co od tych kilku lat konsekwentnie, mozolnie robimy z przygotowaniem terenów przy autostradzie A cztery, to dobry kierunek.
Ta nagroda to też potwierdzenie tego, co widzą rzeczywiście naocznie w Chrzanowie, bo tak jak pan burmistrz wspomniał, Krakowski Park Technologiczny współpracuje z gminą. Często tutaj bywają jego przedstawiciele, więc widzieli, za co ta nagroda jest.
Tak, i mnie to cieszy, bo mam bardzo dobre opinie nie tylko właśnie od takich instytucji jak Krakowski Park Technologiczny, ale przede wszystkim od przedsiębiorców, że no zdecydowanie poprawiła się obsługa inwestora w naszej gminie, że przedsiębiorcy widzą po naszej stronie nie tylko merytorycznego, ale także przewidywalnego partnera, co jest niezwykle ważne dla przedsiębiorców przy podejmowaniu decyzji o tym, które miasto wybierają na swoje inwestycje.
piętnaście tysięcy na promocję, czyli co? Bardziej przygotowanie jeszcze oferty, czy reklama w mediach?
Tak, to będzie już samo przygotowanie oferty. Jeszcze nie wiemy do końca, w których mediach będziemy tą ofertę promować, ale to będzie, zarówno będą to działki w Chrzanowskiej Strefie Inwestycyjnej, działki pod produkcję, usługi, będą to także tereny pod budownictwo mieszkaniowe, bo w przyszłym roku będziemy ogłaszać przetarg na dużą działkę przy ulicy Kusocińskiego po byłym targowisku. Tam powstaną nowe lokale mieszkalne, lokale usługowe. Potrzebujemy właśnie ożywić to centrum nowymi mieszkańcami. To zrobimy.